piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Dolna Saksonia. Wojska brytyjskie i kanadyjskie wkraczają do Bergen-Belsen i znajdują dziesiątki tysięcy ledwo żywych oraz tysiące ciał w błocie. Tyfus rozprzestrzenia się z każdą godziną. Jedzenie zabija równie szybko jak głód. Kamery nie przestają nagrywać. Co stanie się z kobietami i mężczyznami, którzy, którzy zarządzali tym miejscem? Jak wygląda sprawiedliwość w piekle? jedenasta Dywizja Pancerna Armii Brytyjskiej pod dowództwem brygadiera Glyna Hughesa wkracza do obozu na mocy lokalnego rozejmu. Ta umowa, wynegocjowana z oficerami Wehrmachtu dwunastego kwietnia, ogłosiła obszar wokół obozu strefą neutralną, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się tyfusu. Niemcy obawiali się epidemii bardziej niż nacierającej armii. To, co znaleźli brytyjscy żołnierze, było gorsze niż jakiekolwiek pole bitwy. Znajdują w środku około sześćdziesięciu tysięcy więźniów, większość zagłodzonych i ciężko chorych. Ponad trzynaście tysięcy ciał leży niepochowanych, gnijąc na świeżym powietrzu i ułożonych w masowych grobach. Skala kryzysu humanitarnego była bezprecedensowa. Królewski Korpus Medyczny Armii, w tym sto trzynasta Lekka Karetka Polowa, natychmiast ustanowił system segregacji medycznej. Stworzyli ogromną ludzką pralnię do odwszawiania ocalałych proszkiem D D T. Wodę trzeba było dowozić w tysiącach litrów. Zespoły medyczne odkrywają, że karmienie głodujących to sama w sobie nauka. Kawałek czekolady lub puszka konserwy, podane w dobrej wierze, mogły wywołać śmiertelny zespół ponownego odżywiania, zabijając właśnie tych ludzi, których próbowali ratować. Opracowali specjalną dietę, zaczynając od wodnistej zupy, aby powoli ponownie wprowadzać składniki odżywcze. W kolejnych tygodniach, pomimo tych wysiłków, kolejnych czternaście tysięcy więźniów umrze z powodu chorób i skutków głodu. Brytyjczycy spalają baraki obozowe miotaczami ognia, aby zabić wszy przenoszące tyfus. Śledztwo rozpoczyna się natychmiast, pośród chaosu ratowania życia. czterdziestu pięciu byłych członków S S, strażników obozowych i funkcyjnych więźniów, znanych jako kapo, zostaje aresztowanych i postawionych przed sądem. Równocześnie jednostka filmowa i fotograficzna armii, w tym sierżant Mike Lewis, otrzymała rozkaz dokumentowania wszystkiego. Ich nagrania, kręcone na niemym czarno-białym filmie, nie były przeznaczone dla rozrywki, stanowiły dowód. Operatorzy kamer uchwycili buldożery spychające tysiące ciał do masowych grobów, szkieletowych, ocalałych oraz schwytanych strażników zmuszonych do konfrontacji ze swoją pracą. Ten film miał być pokazany nie tylko na sali sądowej w Lüneburgu, ale także wyświetlony niemieckiej publiczności, stanowiąc wyraźną kontrnarrację dla wszelkich twierdzeń o niewiedzy. Przesłuchania schwytanego personelu, prowadzone przez zespół dochodzeniowy do spraw zbrodni wojennych Armii Brytyjskiej, rozpoczynają się w ciągu kilku dni od wyzwolenia. Postępowanie rozpoczęło się siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w zaadaptowanej sali gimnastycznej pod numerem trzydzieści przy Lindenstrasse w Lüneburgu w Niemczech. Był to brytyjski trybunał wojskowy, a nie sąd międzynarodowy. Zastosowane prawa wywodziły się z królewskiego rozkazu z czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oraz konwencji międzynarodowych, takich jak konwencja haska z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Sprawę oficjalnie nazwano procesem Józefa Kramera i czterdziestu czterech innych. Oskarżeni zasiadali na ławie oskarżonych w ponumerowanych miejscach. Oskarżeniem kierował zespół pięciu prawników wojskowych na czele z pułkownikiem T M Backhausem. Każdy oskarżony nie przyznał się do zarzucanych czynów, które odczytano zarówno po angielsku, jak i po niemiecku. Złożony system słuchawek zapewniał również symultaniczne tłumaczenie na język polski dla wielu zeznających ocalałych. Proces trwał pięćdziesiąt cztery dni, relacjonowany przez ponad stu międzynarodowych dziennikarzy, którzy przekazywali dowody szerszemu światu, kształtując globalne rozumienie systemu obozów koncentracyjnych. Kluczowe wyzwanie prawne pochodziło od obrony, która argumentowała, że ich klienci nie złamali żadnych niemieckich praw i byli sądzeni na mocy prawa działającego wstecz. Pułkownik Backhaus odparł, że naruszone zostały prawa wojny i podstawowe zasady człowieczeństwa, tworząc obowiązek dla każdego cywilizowanego narodu, aby interweniować i ścigać sprawców. Centralną postacią był Józef Kramer, komendant obozu numer jeden na ławie oskarżonych, był znany jako Bestia z Belsen. Kramer był wcześniej komendantem w Auschwitz-Birkenau, gdzie nadzorował zagazowanie setek tysięcy węgierskich Żydów latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Do Belsen przybył w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Świadkowie zeznali, że Kramer był osobiście zaangażowany w selekcję więźniów do komór gazowych w Auschwitz. Jedna z ocalałych, doktor Ada Bimko, wspominała Kramera stojącego na peronie, gdy przyjeżdżały pociągi kierującego ludzi na lewo lub na prawo. W Belsen prokuratura argumentowała, że jego celowe zaniechania i rażące zaniedbania bezpośrednio spowodowały śmierć tysięcy ludzi z głodu i chorób. pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sam Kramer napisał raport do swoich przełożonych, prosząc o pomoc i stwierdzając, że codziennie z powodu tyfusu umierało od dwustu pięćdziesięciu do trzystu więźniów. Pomoc nigdy nie nadeszła. Pozostał w obozie, gdy przybyli Brytyjczycy i, co zdumiewające, oprowadził brygadiera Glyna Hughesa po wszystkich okropnościach. Nie okazał skruchy, jedynie poczucie administracyjnej frustracji. Na miejscu dla świadków Kramer opisał siebie jako prostego urzędnika, przytłoczonego okolicznościami, na które nie miał wpływu. Potem była Irma Grese, oskarżona numer dziewięć, S S Aufseherin, nadzorczyni, mająca zaledwie dwadzieścia jeden lat w chwili wyzwolenia. Ocalali nazywali ją hieną z Auschwitz. Zeznania malowały obraz głębokiego okrucieństwa. Francuska lekarka, Ada Bimko, zeznała, że Grese biła więźniów plecionym celofanowym biczem, często aż do utraty przytomności. Ocalała o imieniu Luba Triszyńska stwierdziła, że pies Grese, owczarek niemiecki, był szkolony do atakowania więźniów na jej rozkaz.
Wielu świadków oskarżyło ją o czerpanie sadystycznej przyjemności z rozstrzeliwań i selekcjonowania najsłabszych kobiet do komór gazowych podczas jej pobytu w Auschwitz. Ilona Stein, inna ocalała, zeznała, że, że Grese związała dwie dziewczynki, a następnie je pobiła. Była zamieszana w dziesiątki konkretnych morderstw. Podczas procesu pozostała wyzywająca i opanowana. Twierdziła, że tylko wykonywała rozkazy, że bicia były częścią obozowej dyscypliny i zaprzeczyła, jakoby kiedykolwiek nosiła pistolet. Jej młodość i wygląd zostały odnotowane przez dziennikarzy, którzy kontrastowali jej aparycję z deprawacją jej rzekomych czynów. Doktor Fritz Klein, oskarżony numer sześć, lekarz obozowy, był kolejną prominentną postacią. Niemiec etniczny z Rumunii. Klein służył również w Auschwitz. Zanim został przeniesiony do Belsen w połowie stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Został sfotografowany przez Brytyjczyków stojący w masowym grobie, obraz, który stał się ikonicznym symbolem horroru Holokaustu. Został oskarżony o karygodne zaniedbania i udział w selekcjach do komór gazowych. Ocalali zeznali, że okazywał całkowity brak troski o chorych i umierających, często kopiąc więźniów, aby sprawdzić, czy jeszcze żyją. Zapytany przez brytyjskiego oficera, jak godzi swoje działania z przysięgą Hipokratesa, Klein słynnie oświadczył: Moja przysięga Hipokratesa nakazuje mi wyciąć zgorzelinowy wyrostek robaczkowy z ludzkiego ciała. Żydzi są zgorzelinowym wyrostkiem robaczkowym ludzkości. W sądzie jego obrona polegała na tym, że był bezsilny. Aby powstrzymać zgony, nie miał leków, jedzenia ani personelu. Prokuratura przedstawiła dowody na to, że nie podjął żadnych znaczących wysiłków w celu poprawy warunków sanitarnych ani opieki nad chorymi. Proces ujawnił również rolę zastępców Kramera. Franz Hössler, oskarżony numer cztery, był zastępcą komendanta obozu kobiecego. Jego kariera śledziła ewolucję nazistowskiej maszyny zagłady. Dachau w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, Auschwitz w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym i wreszcie Belsen. W Auschwitz świadkowie umiejscawiali go przy selekcjach do komór gazowych i w krematoriach. Jedna z ocalałych, Dora Silberberg, zeznała, że Hössler zmusił grupę greckich kobiet do rozebrania się, zanim sam wepchnął je do komory gazowej. Był również oskarżony o wrzucanie kanistrów z gazem do komór w Auschwitz. W Belsen oskarżono go o rozstrzeliwanie więźniarek. Podczas przesłuchania krzyżowego Hössler przyznał, że był obecny przy zagazowywaniach, ale zaprzeczył, aby brał w nich czynny udział, twierdząc, że jego zadaniem było jedynie prowadzenie ewidencji. Inni oskarżeni ujawnili pokręconą hierarchię obozu. Elisabeth Volkenrath, oskarżona numer pięć, była starszą Aufseherin w Auschwitz, zanim przybyła do Belsen. Ocalali zeznali, że przeprowadzała brutalne rewizje osobiste w poszukiwaniu ukrytych kosztowności i bezlitośnie biła kobiety podczas apeli. Jeden ze świadków powiedział, że Volkenrath rzuciła kobietę na ziemię i skopała ją na śmierć za podniesienie obierka z rzepy.
Była również oskarżona o selekcjonowanie tysięcy ludzi do komór gazowych. W sądzie zaprzeczyła wszystkiemu. Twierdziła, że nigdy nikogo nie biła i była odpowiedzialna jedynie za dystrybucję żywności. Peter Weingartner, oskarżony numer piętnaście, blokowy S S, został oskarżony o liczne akty brutalności. Ocalała o imieniu Dora Szafran zeznała, że widziała Weingartnera strzelającego do rosyjskiego jeńca wojennego za kradzież ziemniaków. Inny świadek twierdził, że Weingartner pobił mężczyznę na śmierć gumową pałką. On również twierdził, że był tylko podwładnym wykonującym rozkazy komendanta Kramera. System obozowy również nastawiał więźniów przeciwko sobie. Stanisława Starostka, polska więźniarka, była kapo, funkcyjną więźniarką. Została oskarżona przez innych ocalałych o brutalne bicia. Jeden ze świadków twierdził, że Starostka pobiła kobietę tak mocno za wzięcie kawałka chleba, że kobieta zmarła kilka dni później. Była znana jako Stania Bijąca. Jej obrona opierała się na przymusie. Argumentowała, że gdyby nie posłuchała S S i nie egzekwowała dyscypliny, sama zostałaby zabita. Sąd musiał zważyć realia przetrwania w obozach wobec zeznań o skrajnym okrucieństwie. To pokazało moralne złożoności, z jakimi mierzył się trybunał. Dowody były przytłaczające, a większość z nich pochodziła z ust tych, którzy przetrwali obozy. Sąd wysłuchał ocalałych, którzy identyfikowali swoich oprawców na ławie oskarżonych, czasami zaledwie z kilku metrów. Widzieli tysiące metrów filmu nakręconego przez jednostkę filmową i fotograficzną Armii Brytyjskiej. Widzieli zdjęcia dokumentujące stosy szkieletowych ciał. Harold Le Druillenec, czterdziestoczteroletni nauczyciel ze znajdującej się na kanale La Manche brytyjskiej wyspy Jersey i jedyny brytyjski ocalały z Bergen-Belsen, złożył mocne zeznania. Został aresztowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku za pomoc siostrze w ukryciu zbiegłego rosyjskiego więźnia. Le Druillenec opisał swoją podróż przez trzy obozy koncentracyjne, zakończoną w Belsen, które nazwał punktem, punktem zwrotnym, najniższym ostatecznym upodleniem. Powiedział sądowi: nie było jedzenia, wody, żadnej pracy, żadnej nadziei. Prawdziwym celem obozu było umieranie. Jego relacja o kanibalizmie, o więźniach odcinających mięso od zmarłych, aby przeżyć, wprawiła salę sądową w osłupienie. Obrona większości była prosta. Wykonywali tylko rozkazy swoich przełożonych. Obrona znana jako Befehl ist Befehl, rozkaz to rozkaz, Józef Kramer argumentował, że zrobił, co w jego mocy, w niemożliwych warunkach stworzonych przez alianckie bombardowania linii zaopatrzeniowych. Siostra Irmy Grese, Helene, zeznawała jako świadek charakteru, twierdząc, że Irma była nieśmiałą dziewczyną, która nie mogła popełnić takich czynów. Sąd nie dał się przekonać. Prokuratura odparła, że te rozkazy były tak nielegalne i moralnie odrażające, że powinny były zostać nieposłuszne. Żołnierz, argumentował pułkownik Backhouse, ma obowiązek odmówić wykonania rozkazu popełnienia zbrodni wojennej. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ogłoszono wyroki. Przewodniczący sądu, generał dywizji H P M Bernie Ficklin, odczytał każdy wyrok dla każdego oskarżonego. Zajęło to prawie dwie godziny. Spośród czterdziestu pięciu oskarżonych trzydzieścioro uznano za winnych jednego lub więcej zarzutów. Jedenaścioro skazano na śmierć przez powieszenie. Wśród nich byli Józef Kramer, Irma Grese, Fritz Klein, Elisabeth Volkenrath, Franz Hössler i Johanna Bormann. Osiemnastu innych otrzymało wyroki więzienia. Stanisława Starostka, Kapo, otrzymała dziesięć lat, Peter Weingartner otrzymał piętnaście. Inni otrzymali dożywocie. Jeden oskarżony, Ladislav Góra, został skazany na śmierć, ale jego wyrok został później zamieniony na dożywocie. Szesnaścioro zostało uniewinnionych, co zaskoczyło wielu niemieckich obserwatorów, którzy spodziewali się automatycznych wyroków skazujących. Uniewinnienia oskarżonych, takich jak Ilse Lothe i Georg Kraft, pokazały, że Trybunał, że Trybunał działał w oparciu o standard dowodowy, wymagając bezpośredniego związku między oskarżonym a konkretną zbrodnią, a nie jedynie szukając zemsty za ich obecność w obozie. Dla wielu skazanych na więzienie sprawiedliwość okazała się jednak krótkotrwała. W połowie lat pięćdziesiątych, w geście dobrej woli wobec nowego państwa zachodnioniemieckiego, Wielka Brytania warunkowo zwolniła wielu skazanych z Belsen. Stanisława Starostka została zwolniona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, odbywszy zaledwie pięć lat z dziesięcioletniego wyroku, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Więzienie Hamelin. Egzekucję wykonał Albert Pierrepoint, najsłynniejszy kat w Wielkiej Brytanii. Został przetransportowany samolotem do Niemiec specjalnie w tym celu, w towarzystwie swojego asystenta, starszego sierżanta sztabowego O'Neilla. Procedura była precyzyjna i metodyczna. Skazani byli przetrzymywani w celach w pobliżu komory egzekucyjnej. Szubienica była nowoczesną konstrukcją zbudowaną tak, aby umożliwić długi spadek, co zapewniało szybką śmierć przez złamanie kręgosłupa szyjnego. Skazańcy byli wieszani jeden po drugim. Kobiety poszły pierwsze. Był to wybór proceduralny. Irma Grese została stracona o godzinie dziesiątej rano. Miała dwadzieścia dwa lata, będąc najmłodszą osobą powieszoną na mocy prawa brytyjskiego w dwudziestym wieku. Relacje z tamtych czasów mówią, że jej ostatnie słowo, wypowiedziane do kata po niemiecku, brzmiało schnell, szybko. Elisabeth Volkenrath w wieku trzydziestu sześciu lat poszła za Grese na szubienicę. Została powieszona o dziesiątej szesnaście. Następnie Johanna Bormann, pięćdziesięciodwuletnia strażniczka znana z okrucieństwa, stracona o dziesiątej trzydzieści osiem. Potem przyszła kolej na mężczyzn. Józef Kramer został powieszony o dwunastej jedenaście po południu. Szedł na szubienicę bez słowa. Doktor Fritz Klein został powieszony krótko potem. Franz Hössler był jednym z ostatnich mężczyzn straconych tego dnia.
W sumie powieszono trzynaście osób. jedenaście z procesów Belsen i dwóch innych niemieckich zbrodniarzy wojennych skazanych w oddzielnej sprawie. Pierrepoint zastosował metodę długiego spadku, zaprojektowaną tak, aby spowodować natychmiastową śmierć przez złamanie karku. Każdy spadek był obliczany na podstawie wzrostu i wagi więźnia, zapisywany w jego dzienniku. Cały proces został zakończony z tym, co opisano jako zimną techniczną precyzję, biurokratyczny koniec dla biurokratycznych morderców. Ciała trzynastu straconych zbrodniarzy wojennych umieszczono w prostych drewnianych trumnach i pochowano na dziedzińcu więzienia Hamelin. Groby były nieoznakowane. Proces w Belsen był pierwszym dużym trybunałem do spraw zbrodni wojennych prowadzonym przez aliantów i ustanowił kluczowy precedens prawny dla większych procesów norymberskich, które rozpoczęły się zaledwie trzy dni po odczytaniu wyroków w Belsen. Była to przełomowa sprawa w ściganiu zbrodni przeciwko ludzkości i pociąganiu jednostek do odpowiedzialności za ich działania, niezależnie od rozkazów. Przez dziesięciolecia ostateczne miejsce spoczynku strażników z Belsen było prostym, anonimowym kawałkiem ziemi wewnątrz więzienia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, w ramach powojennych wysiłków pojednawczych i z powodu zwracania więzienia pod kontrolę niemiecką, ciała zostały ekshumowane. Zostały przeniesione na pobliski cmentarz na wzgórzu zwanym Am Well. Przez ponad trzydzieści kolejnych lat leżały tam, nadal pod bezimiennymi znacznikami na wydzielonej działce. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na grobach ostatecznie położono małe, indywidualne, kamienne tabliczki. Są płaskie, na równi z trawą, zaprojektowane tak, aby były dyskretne. Kamień dla Józefa Kramera podaje tylko jego imię i daty. Ten dla Irmy Grese głosi po prostu Irma Grese tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Nie ma wzmianki o ich zbrodniach, żadnej listy ich ofiar. Jest tylko zimny fakt imienia na kamieniu.